Ja się, słuchajcie, wzięłam tak za siebie, chodzę po lekarzach. Dzisiaj na przykład mam taki lekarz tour. Zaczęłam od dentysty. Od jakiegoś czasu wzięłam się naprawdę na maksa za swoje zęby, naprawiam zęby. Dzisiaj akurat miałam wybielanie. Zobaczcie, jak od razu inaczej uśmiech wygląda. Natomiast przez następne <laughs> 2 tygodnie muszę mieć białą dietę. Jak ja to usłyszałam, to w ogóle tak pomyślałam, Boże, to przecież nie będę codziennie samego sera jeść, nie? Więc muszę coś wymyślić już. <laughs> Zadzwoniłam do Fit Calorie, że musimy coś podziałać z białą dietą. Więc dzisiaj zaczęłam od dentysty, zaraz idę do dermatologa. Dlaczego do dermatologa? Bo chcę sprawdzić wszystkie swoje pieprzyki. Jest lato i łatwo jest zapomnieć o tym, a ostatnio naprawdę coraz więcej młodych osób znajduje jakieś czerniaki u siebie i ja chcę tfu, tfu, tfu to absolutnie wykluczyć. A później mam na przykład lekarzy z Leosiem, bo o Leosia tak samo dbam jak o siebie, więc taki mam dzisiaj dzień. Ale jestem mega zadowolona, w ogóle nic nie bolało i nawet nie wiedziałam, że trzeba zabezpieczać dziąsła, jak się ma wybielane zęby. Pani mi najpierw zabezpieczała dziąsła, żebym nie poparzyła ich, więc naprawdę super i bardzo się polubiliśmy z kliniką Kupryś, więc jakbyście w Warszawie szukali jakiegoś fajnego dentysty, no to tam jest naprawdę sztosik. Robimy dzisiaj tour po klinikach MD Clinic. Najpierw byliśmy na Śródmieściu u dermatologa, a teraz jesteśmy na Pradze i robimy USG Leosiowi na szyi tutaj. Sprawdzić coś chcę, żebym była spokojna. I po prostu ganiamy specjalistów najlepszych, wiecie, tak to działa. Natomiast ja byłam u dermatologa i Leoś był u dermatologa i słuchajcie, ja mam tam zmiany jakieś małe do usunięcia laserowo, ale to dopiero jak będzie jesień. Ale Leoś, pan od razu powiedział, że płyn do kąpieli do zmiany. I będziemy zmieniać na Cetaphil, a ja od razu jak to usłyszałam, to się ucieszyłam, bo bardzo lubię i bardzo to znam i wiem, że dermatolodzy polecają, zachwalają tą markę, więc taka u nas sytuacja, bo tam mała zmiana naskórna się pojawiła, więc sprawdzajcie nawilżenie skóry waszych dzieci, bo ja też taka byłam, wiecie, antybalsam i tak dalej, ale nie do końca. Mam dla was serdeczną radę. Oczywiście ja wam odpiszę i odpowiem i wysyłam wam wiadomości, bo jestem właścicielką firmy, natomiast nie każda właścicielka firmy się tak będzie zachowywać i nie możecie oczekiwać od niej, że wam będzie odpisywać. Ja wszystkim też nie jestem w stanie odpisywać. Ja tyle, co zobaczę wiadomość, no to odpiszę, ale ja mam co minutę 10 wiadomości, więc jeżeli się wstrzelicie, no to akurat wam odpowiem. Natomiast jeżeli robicie tak innym ludziom, no to powodzenia.
Bo później są pretensje, później są takie teksty a propos influencerów, że eksperci od wszystkiego, że dietetycy, że nie wiadomo co, że sprzedają tylko reklamy i w ogóle wciskają wam wszystko. Nie piszcie do ludzi, hej, czy można to brać z tym, hej, czy mogę to podczas karmienia piersią, hej, czy mogę to w ciąży. To są poważne pytania, że tak powiem. I 99% ludzi wam powie, idź do lekarza. To jest pytanie do twojego lekarza prowadzącego. Bo gdyby tfu, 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 coś się stało, to później zwalicie winę na tą osobę, która powiedziała, tak, śmiało, możecie. Więc pytania a propos waszej ciąży bądź waszego dziecka to są pytania kierowane do waszego lekarza prowadzącego. Wiadomo, co lekarz powie. A propos suplementów, bo lekarze z suplementami to się tak średnio lubią. Natomiast jeżeli kupujecie na jakiejś stronie, to na stronie są opisy. I tam są zalecenia, tam są przeciwwskazania, tam są składniki. Jeżeli firma bada, my na przykład badamy, my mamy badania na stronie, to możecie sobie zobaczyć. I to jest fajniejsze, bardziej wiarygodne źródło niż osoba na Instagramie. Pewnie możesz. Nie. Mnie na przykład dzisiaj zalała fala wiadomości, czy mogę brać Beauty Booster karmiąc piersią. No to ja wam od razu powiem, że nie. Bo tam jest biotyna. No i nie. Jakby ja wierzę, że to, co matka je, to, co matka bierze, akurat do krwi przechodzi. To jest w ogóle temat, który dzieli nas na pół, tak jak cesarka czy naturalne, to czy to, co matka je, wpływa na pokarm. Ja jestem team wpływa na pokarm, ale jest bardzo dużo ludzi, którzy uważają, że nie wpływa. A dlatego, że uważam, że wpływa, dlatego uznałyśmy, że z technolog i z dietetyczkami klinicznymi, że wpisujemy nie wolno. Także tak. Natomiast czy wam przyjdę do waszego domu i powiem, nie, nie możesz? Róbcie sobie co chcecie. Jesteście odpowiedzialni za swoje dziecko i za swoją ciążę. Natomiast, no tak jak mówię, takie pytania, czy można to, czy można tamto, to jest przerzucanie odpowiedzialności na drugiego człowieka i jeżeli ktoś ma odrobinę rozumu, to albo jeżeli ma podparcie jakieś naukowe, to wam odpisze, ale jeżeli go nie ma, to jest takie stąpanie po cienkiej granicy, więc większość ludzi wam po prostu nie odpowie, bo No jakby się coś wydarzyło, tfu, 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 no to byście mogli mieć poważne pretensje do nich. No i to tyle. Także polecam wam serdecznie Instagram traktować jako źródło rozrywki. Można słuchać polecajek, ale pod koniec dnia to trzeba mieć swój rozum, swój rozsądek i robić swój własny research. Więc jeżeli kupujecie na jakiejś stronie, to czytajcie to, co jest napisane na stronie. Ja taka jestem styrana, bo jeszcze muszę popracować. A dzisiaj cały dzień jeździliśmy po lekarzach. Najpierw ja, później z Losiem i ja i z Losiem. I a propos tego dermatologa, no to zmieniam mu kosmetyki. To najpierw była jedna rzecz. To jest taki fajny dzień, bo mnie dzisiaj totalnie lekarze weryfikowali. No a później pojechaliśmy z nim do MD Clinic Praga. Słuchajcie, radiolog, doktor Piekarski, sztos, dziecięcy radiolog, który naprawdę nie miał takiego podejścia, dobra, pani przegina i tyle, tylko poszliśmy z węzłem chłonnym Leosia, bo wyczułam pod palcem, że ma powiększony. I Losiek akurat spał. I słuchajcie, pan doktor mu wszystko sprawdził, w sensie migdałki, jeszcze na brzuszku sprawdził inne węzły i no, mnie bardzo uspokoił. I Leoś przechodzi przez jakąś tam infekcję. No i tak sobie pogadaliśmy i też odrobina wiedzy. Absolutnie odstawiamy musiki owocowe dla Leosia. Nawet te organiczne. To jest po prostu... To, jak on nas dzisiaj po prostu zweryfikował, to jest hit. Wiecie, to nie daje dziecku codziennie tych musów. Ale no, jak się jest w trasie albo coś, no to wygodne to jest bardzo. Ale dzisiaj dostałam po prostu takiego z liścia i nie, będę mu, choćby skały srały, będę mu trzeć marchewkę. I znajdywać inne alternatywy. Natomiast super, że Leoś lubi warzywa, bo będzie, i że w ogóle Leoś lubi jeść, bo to naprawdę będzie dla mnie łatwe, a jak tak dziecko nie lubi, jest wybredne i na przykład zostaje musik owocowy, no to matka woli dać ten musik, jak ma dziecko umrzeć, niż ma dziecko umrzeć z głodu, nie? Ale fuck no, odstawiam. Bo tak człowiek to czyta i tak, o, 100% owoc i cukier tylko z owoców, fruktoza, nie? Mhm. No, więc no ale człowiek się uczy, tak, na błędach i nikt nas nie przygotowuje do tego i każde dziecko jest inne, każda matka jest inna i jakby it is what it is. W takich czasach żyjemy, że wszystko jest łatwo dostępne i też wierzymy, więc Tak o. U mnie w ogóle ostatnio temat totalnie wokół lekarzy i zdrowia, ale też w taki wiek weszliśmy z przyjaciółmi. Ale też wam powiem, że no ja się badam, bo ja lubię się badać. Lubię być świadoma i sprawdzać i jestem tego zdania, że jak coś się wcześniej wykryje, czy się chodzi po lekarzach, to można wyleczyć, a niektórzy ludzie nie chodzą po lekarzach, bo się boją, że coś faktycznie znajdą, albo na przykład są przesądni, że jak szukasz, to znajdziesz. To jest w ogóle jakiś największy absurd dla mnie. No ale żyjemy w takich czasach, że niby ta wiedza, niby ta nauka i to wszystko poszło do przodu. A ja mam wrażenie, że wśród moich bliskich, nie wiem czy też tak macie, coraz więcej osób jest chorych. Po prostu cukrzyca, insulinooporność, jakieś nowotwory. I dzisiaj przyjaciółka to samo zrzuciła na mnie bombę, że ma endometriozę zdiagnozowaną. Jakby skąd to ten syf się bierze? I możemy gdybać i rozmawiać, skąd się to bierze, natomiast ja uważam, i to tak szczerze, mieszkając, wychowując się w Stanach Zjednoczonych, jestem takim chodzącym trochę przykładem, bo słuchajcie, jak mieszkałam w Stanach, to próbowałam jeść zdrowo i chodziłam do tych wszystkich zdrowych, organicznych sklepów, wydawałam po prostu tysiące dolarów, tam pojebane ceny są. I jak zdiagnozowali u mnie PCOS i insulinooporność, to było jak właśnie mieszkałam w Stanach i myślałam, że jestem w piku zdrowia, nie? A tak nie było. I przeprowadziłam się do Polski, wzięłam się za siebie, wyszłam na dietę, ćwiczyłam, zaczęłam się suplementować, być bardziej świadoma, regularnie chodzić spać. I moje życie się zmieniło, bo ja będę do końca życia uznawać taką zasadę, że jesteś tym, co jesz. Jakby for real. I jeżeli chcecie dbać o siebie, to musicie być systematyczni, musicie wiedzieć, co jecie. A często jest tak, że ludzie chcą, ale na przykład są zabiegani. Ja jestem teraz w takim etapie, że jestem strasznie zabiegana, ale i są takie organizmy, które nie muszą jeść co 2 godziny regularnie, są takie, które nie muszą. Każdy organizm jest inny i najważniejsze jest to, żeby słuchać swojego ciała i znaleźć ten idealny balans i wiedzieć, co nam służy. I tutaj tak płynnie przejdę, jeżeli chcecie na przykład, nie wiem, korzystać z cateringu dietetycznego, wiecie, ja współpracuję z Fit Kaloriami już 2 lata. Przeszłam do nich 2 lata temu, miałam swój catering, ale dla mnie to było <laughs> praca z ludźmi w gastro to nie mój kotlet, więc przeszłam do Fit Kalorie, gdzie jestem ambasadorką i powiem wam, Ręczę, bo wiem, byłam, widziałam, jem i znam. I byście chciały sobie teraz zamówić na testy chociażby, albo nie wiem, jesteście na naszych pudełkach, to i chcecie przedłużyć, to ja wam rzucę taki kod Sandra30, bo to jest naprawdę giga promka letnia. Ja teraz zamówiłam mojej babci i mojemu dziadkowi diety. Moja babcia to samo, moja babcia to w ogóle jest... O Jezus, ta kobieta, powinniśmy wszyscy z niej brać przykład. Ona je moją dietę Sandry Kubickiej i jej się tak wyniki zmieniły, jak ona jest na mojej diecie. Ale to zresztą po niej widać, wiecie, moja babcia ma 70 lat, a po niej widać, po jej twarzy, jak się zmienia, i po brzuchu, i to jest niesamowite, ale moja babcia, dlaczego warto z niej brać przykład? Bo moja babcia nie podjada, jak jest na cateringu, je w weekendy catering, to jest w ogóle, to jest najcięższe chyba, jeść 7 dni w tygodniu, ale moja babcia to jest as, naprawdę. Chapeau bas dla niej, brawa, więc rzucam wam link do strony.